Dzień dobry, niedziela, dwudziesty ósmy dzień marca, zbliża się godzina czternasta. Rozpoczynamy transmisję meczu dwudziestej szóstej serii P G N I G Superligi Kobiet. No i Magda Balsam zdobywa pierwszą bramkę. Piękne podanie na skrzydło. No i druga bramka z koła Joanna Szarawaga wpisuje się na listę strzelczych. Darii Somionki, czysta pozycja młodej koło, spokojnie Aleksandry Krebs, lewoskrzydłowa, spokojnie rzuciła do siatki.
Bardzo pewnie wykonany rzut karny.
No i piękna akcja Lesia Smolin z skutecznym rzutem kontrę Lublinianek osiem do pięciu. Tak, Natalia Nosek pięknie pod poprzeczkę w swoim stylu. Kowalik z prawego skrzydła, druga bramka dla zawodniczki, dziesiąta bramka dla Koszalinianek. Rzut do siatki Aleksandry Rosiak. Wrzutka Kingi Achruk, Dagmara Nocuń popisała się skutecznym rzutem do siatki. Bardzo, bardzo ładna. Pięknie przez defensywę przedarła się Julia Andricz. siedemnaście bramek po stronie Młynów Stoisław. Lesia Smolin już jej szósta bramka. Gabrieli Urbaniak i ta z lewego skrzydła zdobywa osiemnastą bramkę. dwadzieścia osiem do dwudziestu jeden.
Trzydziesta druga bramka
I trzydzieści dwa dwadzieścia jeden. trzydzieści trzy do dwudziestu jeden. Trzecia bramka Dominiki. Znów skuteczny rzut Magdy Balsam, trzydzieści cztery do dwudziestu jeden. Rzut dopiero po dobitce skuteczny Natalii Winiukowej. Rzut z biodra pięknie za zasłony Julia Andrijczuk. A teraz posmakowała celnych rzutów Natalia Winiukowa do siatki. W kontrze skutecznie Emilia Kowalik. Zobaczymy, czy zostanie zmniejszony dystans. Tak, skuteczny rzut Gabriela Haricz ustala wynik meczu z rzutu karnego.
Wygrywa M K S.
trzydzieści sześć dwadzieścia cztery kończy się spotkanie.